Doliczyć wszystkich oskarżeń po wydawałoby się prostej interwencji policji, tylko jak pokazaliśmy wczoraj, niemal wszystko poszło nie tak. Zatrzymany człowiek protestował i przekonywał, że jest niewinny. Ludzie dookoła stanęli w jego obronie i usiłowali powstrzymać policjantów, a na kanapie radiowozu leżał sobie pistolet. Jan Błaszkowski.
Ty sobie to przypominasz teraz?
Te obrazy wciąż wracają, bo dla 20-letniego Zenona policyjna interwencja, której był celem, nie zakończyła się w chwili, gdy mieszkańcy pomorskiego Wierzchucina zaprotestowali przeciwko takiemu potraktowaniu mężczyzny przez policjanta.
Żadnego polecenia nie było.
To strach, co to policja ze mną robił i to, co mógł ze mną zrobić, jakby ludzi tu nie było i bym wsiadł do tego auta.
Pan Zenon w rozmowie z reporterem Uwagi zapewnia, że gdy policjanci zatrzymali go na rowerze, spokojnie poddał się kontroli, co widać na filmie. I że mieszkańcy stanęli w jego obronie, gdy policjant siłą zaczął go ciągnąć do radiowozu.
Policjant w mundurze przyjeżdża do nas tutaj, na podwórko, czy na ulicę, czy cokolwiek, robi cokolwiek, a my nie jesteśmy w stanie zareagować. My musimy reagować jako obywatele.
Policja twierdzi, że mężczyzna odmówił podejścia do radiowozu na badanie alkomatem i dlatego funkcjonariusz założył mu chwyt obezwładniający, bo mimo fizycznej przewagi miał się czego bać.
Wiemy, że ten mężczyzna był wielokrotnie notowany, m.in. za kradzieże z włamaniem, również jest objęty policyjnym dozorem za kierowanie gróźb karalnych.
Słowo przeciwko słowu, brak pełnego obrazu, bo całą interwencję możemy obserwować tylko z punktu widzenia filmujących zdarzenie mieszkańców.
Gdyby policjanci mieli kamerki nasobne, no to wiedzielibyśmy, jak się to zaczęło.
Interweniujący patrol kamerek nie miał, bo do prowincjonalnego komisariatu jeszcze takie urządzenia nie dotarły.
Nie w ten sposób, chłopie!
Za to w świat poszły zdjęcia pokazujące wściekłość tłumu i desperację policjantów, którzy nie potrafią w tych warunkach obezwładnić drobnego mężczyzny. Poza tym dają sobie odebrać kluczyki od radiowozu, a na siedzeniu auta zostawiają pistolet.
Jest to materiał do oceny, chociażby po to, aby na szkoleniach policjanci mogli poćwiczyć tego typu sytuacje.
Dwóch najbardziej krewkich mieszkańców ma zarzuty znieważania policjantów i zmuszania do odstąpienia od interwencji. Podobne mają dostać kolejne osoby, ale jest też doniesienie mieszkańców na policjanta, że przekroczył swoje uprawnienia.
W związku z tym zawiadomieniem będzie to wyjaśnione.
Prywatny akt oskarżenia przeciwko policjantowi skierował też pan Zenon. Z kolei sam funkcjonariusz wystąpił przeciwko osobom, które po upublicznieniu filmów z jego interwencji mają w sieci grozić jemu i rodzinie. Jan Błaszkowski, Fakty.